Yo, siemano, witam wszystkich. To już piąty vlog. Jesteśmy na siłeczce, właśnie zaczęliśmy. Będziemy napierdalać dzisiaj nogi. Trochę się kurwa przeziębiłem. Nie powiem, że nie jest źle. Jutro trening w Sokole. Dzisiaj niestety nie byliśmy na koszu, bo no nie pozwoliło tak. Levelujemy tureckie konta w Valorancie z ziomkami. I może będą jakieś funny moments, coś ten, nie obiecuję, ale może się zmotywuję do zrobienia takiego czegoś. Jakieś gameplaye lekkie, najlepsze akcje. I co? Planujemy kupić sobie K D piętnaście, ale nie wiem, tak za bardzo planuję, ale jednak nie, bo mam w chuj tych butów do kosza, jak widzieliście. Co, jutro Sokół, będziemy napierdalać ostro. E, kartę, kartę zawodnika sobie wyrabiamy i będzie git. No dobra, teraz się rozgrzewam i lecimy, nie? Dobra, rozgrzaliśmy się, idziemy napierdalać nogi. Pierwsze ćwiczenie to będą siady bułgarskie. Cztery serie, po cztery powtórzenia z pauzą na, na dole, na dużej wadze oczywiście. I dlaczego nie byliśmy w koszu? No bo ponieważ zostaliśmy zaproszeni na kawę. Więc no. Dobra, to lecimy, nie? Yo. Skończyliśmy bułgary. Idziemy robić łydki. Po łydkach dwójki. Niestety tego nie mam jak ograć. Nie, ale już przysiady mogę. A więc widzimy się na przysiadach, a po przysiadach martwi. Let's go.
Okay.
We have some fabulous live music later on, but right now, here's the kind I prefer.
Jo, właśnie zobaczyliście, jak wygląda mój dzień nóg, tak, ćwiczenia. Robiliśmy martwy, ponieważ suwnica się zjebała. Niestety, ale no. Było zajebiście dzisiaj. Teraz idziemy pod Lidla, tata mnie odbierze i do domu. To siemanko wszystkim. Do następnego vloga, yo, yo.